Siemano w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku mamy od nędzy do pieniędzy, a wy na start zostawcie łapeczkę w górę, bo te YouTube'owe zasięgi są jakie są, dlatego jakoś trzeba się wspomagać. No i wbijajcie na mego Instagrama, bo tam na 10 tysięcy osób będzie wydana fajna mapka. Także zapraszam i zapraszam dzisiaj na live'a, który będzie dziś 18:30, 19, coś w tych granicach, bo później Liga Mistrzów. Co dzisiaj zrobimy? Jak widzicie, beleczki są już rozładowane, nasza nowa przyczepka jest. Z racji tego, że kasy troszeczkę nam doszło ze zboża, to możemy dzisiaj, o Boże, zaszaleć, zaszaleć, mordo. Napiszcie hashtag Zetor, wam przypnę serduszko. Kupiłem dwa nowe pola, może nie do końca dwa nowe pola, bo zaraz zobaczycie, o co chodzi. Tych belek wyszło nam no nie za wiele, ale jest git jak na razie. My sobie jedziemy sprzedać Belarusa. Znaczy Belarus to jest MTZ chyba Belarus, tak? Nie wiem dokładnie, ale to jest MTZ, tak dokładnie 105 koni. I dzisiaj zobaczycie bardzo, ale to bardzo duży przeskok na naszym gospodarstwie. A mianowicie weźmiemy sobie ten pług, czwóreczkę sprzedamy też razem z nim. Jak widzicie, przyczepy tej też się już pozbyłem, nie ma jej. No, <gasps> albym zawalił. No troszeczkę zmian jest, tak gospodarstwie nie ma co się oszukiwać, trochę zmian tutaj nadeszło, przyszło, bo jednak trzeba się cały czas rozwijać. Jeszcze coś tam w silosie zboża troszeczkę mam, ale to jest zostawione bardziej już dla właśnie świnek. Nie chciałem wam bardzo też pokazywać akcji gdzieś tam sprzedaży tego zboża, ale powiem wam, że za soję dużo wzięliśmy, za rzepak też troszeczkę wzięliśmy i jest jak najbardziej git. Też gdzieś świnki niedługo będą w kolejnych odcinkach. Także moim zdaniem seria już się troszeczkę bardziej rozkręca. No i też jestem zadowolony dzisiaj, bo będziemy sobie tworzyć te nowe pola. Ja już gdzieś na live'ie leciutko sobie powiem wam, że zarys tych pól zrobiłem, żeby mniej więcej wiedzieć, na jakiej zasadzie to wszystko <laughs> będę robić. No i tutaj jak widzicie, już coś tam lekko powstało. Tutaj tak samo. Nie wiem, tutaj chyba sobie łąki tej zostawimy albo zrobimy sobie dojazd aż dotąd. I właśnie to trzeba teraz też ogarnąć i leciutko zaplanować. Ja sobie jadę do sklepu. No MTZ jakoś długo nam nie służy i pewnie się zastanawiacie, dlaczego nie sprzedasz 60, dlaczego nie sprzedasz tamtego Zetora. Ano dlatego, że za ten ciągnik wezmę dużo, dużo więcej i tamten ciągnik nam, no ma, kurczę, ma 50 koni więcej, to wam już mogę powiedzieć na start, tylko tyle, że po prostu nam wyjdzie tak naprawdę mniej zapłacimy za tamten ciągnik niż pewnie dostaniemy za ten, no bo ten jest w lepszym stanie, on jest lepiej zachowany, jest pewnie nowszy, też mam takie wrażenie, dlatego obstawiam, że tak to właśnie będzie wyglądało. Dobra, tutaj mamy jakieś nowe zabaweczki, ten pług też powiem wam, że fajnie wygląda i jest dosyć dużo większy, ta piąteczka. Ja sobie ten pług odstawię tutaj i miejmy nadzieję, że ten gościo jakoś go opchnie. Możecie napisać, jaka cena za takiego Belarusa, czy tam MTZ-a. No i może któryś z was go kupi. Ja sobie już przechodzę do... Oj, co się stanęło? Duże ciągniki. Małe ciągniki oczywiście. I przechodzimy do naszego Zetorka, bo Zetorek zagości dzisiaj na naszym gospodarstwie. Do dwa Zetorki i jeden Ursus. No Zetor w stanie takim, jakby to nazwać, opłakanym, może tak, że to będzie dobre słowo, ale naprawdę wygląda fajnie. No, cena jego to jest 6000, to jest naprawdę mała cena jak za taki ciągnik. Nie wiem, w jakiej konfiguracji sobie go weźmiemy. Na pewno sobie ogarniemy przód.
To nam dochodzi dosyć dużo lamp. Ja chyba sobie wezmę, wiecie co? Ja sobie wezmę chyba obciążnik, ale bez tych lamp pomocniczych, czyli taki zwykły obciążnik, bo tu i tak są światła. Oczywiście ustawienia kół, obciążniki opon. No i tu jest coś takiego, to jest takie... Nie wiem, do czego to służy, najprawdopodobniej by się nie kopał, ale no nie będziemy coś takiego robić. Koła od Fortschritta, które wyglądają tak se. Podwójne koła tylnie. No i mamy standardowe. Nie ma chyba takiego grubego ogumienia, z tego co mi się wydaje. Te obciążniki to jest na pewno dobra sprawa, ale albo te, albo te. <laughs> To jest takie kuślawe, kuślawe takie, no nie? Bierzemy sobie te z obciążnikami. Jeżeli chodzi o światełka. Aha, bo tutaj to chyba się z tyłu tylko, nie. A, są tutaj, dobra, te lampy. Czyli mamy albo jedynkę, albo dwójkę, no to weźmiemy sobie jedynkę. Jeżeli chodzi o przód, to też są światła. No właśnie, tutaj też to kwestia wyglądowa jak najbardziej. No taki zetorek bez świateł, no to wiadomo, że taki lipny. Taki ło. O, takiego coś sobie weźmiemy, taki będzie... Boże, ile tu jest konfiguracji. Z tym takim dzyndzlem z przodu. No ja takiego dzyndzelka raczej nie uznaję za potrzebnego. Logo. ZT16 145, ZS 145, albo taki całkowicie no logo, czyli bez loga. Jak już mamy kupować takiego gruchota, to sobie weźmiemy bez loga. Jeżeli chodzi o Mudground, co to jest? Bo to jest, jeżeli chodzi o obciążniki chyba. Ciekawe, jak to ze środka widać bez obciążników, bo to też powiem wam, że fajnie wygląda. No można kiedyś by było sobie kupić, znaczy obciążniki, co ja gadam? Nie obciążniki, tylko ten, błotniki. Dobra, niech będą błotniki. Jeżeli chodzi o wydech, czyli komin, to mamy dwie opcje, albo taki płaski, albo taki szerszy. To weźmiemy sobie ten szerszy. Tu jest akurat w środek bardziej byśmy patrzyli. Ekstra 2, ekstra 3 i bez niczego. Czyli tu nam dochodzi wiatraczek, tu nam dochodzi papier i z tyłu akumulator i takie tam bajery, a tu nam dochodzi razem z wiatraczkiem. No ja bym proponował dać wszystko, bo nas stać. Wisor. No to jest coś tutaj, bo to jest na ten dach właśnie, to takiego czegoś to ja nigdy w ciągnikach nie widziałem, także też nie będziemy czegoś takiego dodawać. Co to nam daje? To jakaś bańka. Tylko powiem wam szczerze, że nie mam pojęcia, co to jest oto. Tu jakiś z przodu jest jakiś marker. Marker plus łańcuch, dodatkowy obciążnik. Weźmiemy sobie taki łańcuch tutaj damy, wiecie, bo to spoko wygląda. Kogucik, no damy sobie bez kogutu. I tu najprawdopodobniej, o, grill. Żeby był grill, albo żeby go nie było. No Wiecie co, wszystkie ciągniki mają grilla, to może tutaj sobie weźmiemy bez grilla. No nie no, z grillem ładniej wygląda. Dobra, kupujemy. 6000 zapłaciliśmy tylko za to. No i bierzemy sobie od razu jeszcze ten pług do tego naszego Zetorka, bo fajnie to wygląda. Luksus takim czymś robić, jak mi się już podoba, już mi się podoba ten ciągnik. Dobra, my się tutaj, kurczę, straciliśmy 6 minut, kurde, na ten. Na wybieranie tego wszystkiego. No ciągnik 155-konny z takim pługiem, bo w prawdziwym życiu powinien sobie poradzić, bo to jest, wiecie, byczek. Ale ten pług, nie wiem, czy on jest wymiarowo dobrze zrobiony, bo troszeczkę jest chyba taki tyćkę za duży, nawet bym powiedział. Boże, gaśnica nawet jest na wyposażeniu. Ale to chodzi. Jakby też się dało jakieś grube bardzo opony dostawić, to jeszcze było piękniej. Słuchawki nawet są, ale jaja. <laughs> Nie no, luksus na wypasie. Ciągnik na wypasie, normalnie. Ja jestem zadowolony z tego zakupu. Możecie napisać, co wy sądzicie o tym zakupie. Ciekawe, czy się drzwi otwierają. Ajax. A tylnia szyba? Nie no, jak mi się... Ja jestem już zakochany w tym ciągniku, dobra. Jest pięknie, jest pięknie, mordo. W końcu ta seria, no nie będzie wszystko, wiesz, takie błyszczące, tylko też takich gratów też się trochę przyda, no bo to się tym fajnie gra. No ten pług to wiadomo, że jakiś nowszy musiał być, bo tym dziadostwem małym nie będziemy robić orek, no bo to jednak, no sami wiecie, jak wyglądał tamten właśnie pług w porównaniu do tego. Tego pola jeszcze nie ruszyłem. Jeżeli chodzi o łączenie go jako tako, to tego pola jeszcze nie ruszyłem, tylko sobie zagospodarowaliśmy. Tu też tak powiem wam, że na oko plus minus ten kawałeczek. Bo też nie wiem, jak to do końca będzie wyglądało. A nie, ja już to zrobiłem, bo to jest łączenie z tamtym polem, dobra. Czyli teraz tak, zostały nam tak naprawdę orki, łąki. I ogólnie tego terenu. Tam jeszcze drzewo będzie wycinane, ale to też nie wiem, kiedy wam to będę pokazywał. Tak dokładnie. Dobra, tutaj można było zrobić dojazd sobie tędy. I w ogóle to pole jakoś tak ogarnąć, żeby tu jeszcze ten kawałeczek był, żeby od razu kombajnem tutaj wjeżdżać. Ale chyba aż tak nie będę kombinował, bo tutaj też nie jest aż cała działka nasza, także nie chcę sobie tutaj, wiecie, przekombinować aż. To sobie zaoramy też, ten co było agregatem zrobione. Chociaż może, albo nie, zrobimy, żeby już było ładnie to wszystko ogarnięte, to sobie zrobimy też i przeoramy to wszystko, ruszymy tą ziemię jeszcze bardziej. Później się to wszystko zrówna. To nie mam aktualnie teraz zezwolone na tworzenie pola, także też jak widzicie to pole nam się nie będzie tworzyło. To drzewo będzie nam na pewno bardzo, ale to bardzo przeszkadzało, trzeba będzie je wywalić. Ogólnie dwa drzewa wywalimy, na pewno nie będziemy tego zostawiać. Tutaj chyba też po środku są jakieś w tym miejscu, tu też łąk, ten. Tu nam się troszeczkę zepsuje droga, jeżeli chodzi o dojazd, no ale nic z tym nie zrobimy.
No i tutaj powiem wam, że te miedze też trzeba jakoś to ogarnąć, to najpierw trzeba te drzewa wyciąć, ale ja drzewa to będę chyba wycinał poza właśnie odcinkiem, no bo tak na odcinku teraz jak zaczniemy tracić czas, to ja tych orek praktycznie wcale wam nie pokażę tym nowym ciągnikiem tworzenia tych pól, a bardziej mi zależało, żeby pokazać właśnie to tworzenie pola. No i dlaczego robiłem wcześniej to kultywatorem, a nie od razu pługiem? Po pierwsze, to nie chodzi o szerokość roboczą, to tutaj nic nie ma znaczenia w tym. Chodzi o to, że tym się robiło równo, no a pługiem to jak robisz, tak robisz, tak samo tą miedzę, to było tyle zabawy, żeby to wszystko ładnie zrobić, to oczywiście trawa ta większa urośnie i będzie wszystko elegancko. Pojadę sobie od razu z tamtej strony, no w sumie z tą stronę i tak nie będę jechał, bo tak mi bruzda nie pozwoli na to za bardzo, czy bruzda, no wiecie o co chodzi, no nie? I dlaczego, pewnie też jest pytanie, dlaczego sobie nie złączę tych dwóch pól razem, jak to i tak są moje pola. Dlaczego czegoś takiego nie zrobię? No to bo nie, no bo tu będę sobie miał różne uprawy tak naprawdę. Dobra, sobie teraz robimy coś takiego, że sobie zezwalamy już na tworzenie pól. Tam widzę, że nam troszeczkę tutaj za bardzo wyjechało, prawda? Trzeba było tutaj, no i patrzcie, jeżeli chodzi o robotę, ja robiłem coś takiego, że sobie brałem tą łopatę. Brałem sobie oczywiście C, brałem sobie tab, znaczy X tab i sobie po prostu to poprawiałem. Jeżeli coś mi tutaj nie pasowało, to właśnie sobie robiłem coś takiego. I wtedy było naprawdę elegancko. Możemy sobie teraz włączyć opcję tworzenia właśnie pól i sobie lecieć. I z tamtej strony ja też wam zaraz przejdziemy sobie do drugiego zetorka i sobie stworzymy właśnie to pole już tak mniej więcej w całości. Ile kosztowało mnie, pewnie też was <laughs> kosztuje, ciekawi właśnie no, ta cała łąka, no bo to wiadomo, to nie było nasze, to coś musiałem za to zapłacić. W dzierżawę tego nie wzięliśmy, tylko kupiliśmy to na całkowicie dla nas, tak wam mogę to powiedzieć już teraz oficjalnie. To kosztowało nas 140 tysięcy, ale nie do końca, bo 240 tysięcy, Boże. No i tak, oczywiście farmingowe ceny nas nie interesują, no bo te 240 tysięcy, no to by nas nie było stać na to. Interesuje nas kwota, jaką zapłaciliśmy, tak jakby sobie odjęliśmy, no bo ja sobie musiałem tutaj pójść w kredyt, nie wiadomo jaki, żeby kupić ten cały kawałek, żeby sobie zagospodarować tak naprawdę z tego kawałka może 1/3, także zapłaciliśmy za to, moi drodzy, 60 tysięcy. Tak dokładnie sobie to policzyłem. Dlaczego tyle? No bo to jest tak, to może nawet nie jest 1/3, to jest, no policzyłem sobie 60 tysięcy, bo to jest wiadomo, no taki opaseczek tylko. Prawda? Z całego takiego terenu, a to jest jeszcze teren tutaj. To widzicie, aż dotąd.
No i uznałem, że to będzie najodpowiedniejsze, żeby nie no, tamto sobie później przywróciłem po prostu sobie pieniądze. No to teoretycznie jest moje, bo ta łąka jest moja, jeżeli chodzi o farminga, ale jeżeli chodzi o naszą serię, to to nie jest nasza łąka, tylko to jest łąka sąsiada, a my sobie kupiliśmy tylko i wyłącznie kawałeczek. Pomysł idealny. <laughs> Mordo. No i tutaj, tak jak mówiłem, będzie to drzewo nam przeszkadzać trochę w tych orkach. Nie, właśnie, czy tutaj, no na razie tą łąkę tam o też tutaj nam odchodzi też, także jak wiecie, tego też nie zagospodarowaliśmy, jeżeli chodzi o tamten kawałeczek tej łąki. Aha, dobra, super, patrzcie. Znowu nam tutaj, chcę mieć idealnie, idealnie to zrobione. Ale jest ciężko, no teraz widzicie, że już na to pole te 155 koni ciągniczek, no to będzie dobra sprawa, bo to co mieliśmy wcześniej i robić tym MTZ-em było przyjemnie, ale przez chwilę, no teraz to trzeba już coś większego brać. No nie wiem, czy wpadać w bruzdę. Czy on w ogóle wpada tutaj, czy nie. Trzeba było bardziej jechać w tą stronę, ale wtedy mniej byśmy orali, byśmy musieli dłużej czasu poświęcić, żeby to wszystko zaorać. Ale i tak powiem wam, że ładnie leci, bo 13 na godzinę z takim pługiem, no on się nie męczy, bo ten pług ma zapotrzebowanie mocy 120 koni, czyli tutaj mamy 30 nadmiaru, to jest trójka, piątka pług. No i to drzewo będzie nam tylko i wyłącznie przeszkadzać teraz. Ja tego pola nie będę orać, bo tutaj jeszcze coś na pewno będziemy chcieli. Chociaż w sumie nie wiem, tutaj nawóz chyba bardziej pójdzie niż właśnie to, ale to pole ja tutaj będę robił talerzówką. Nie będziemy się bawić pługami, żeby wszystko tak elegancko porobić. O, coś tam chyba zaczepiłem o drzewo lekko, no tak delikatnie chyba może tym kółkiem, bo ono tam chyba najbardziej wystaje z tego całego ciągnika. I tutaj teoretycznie mógłbym zatrudnić pracownika, jakby to było już wcześniej zaorane i teraz mógłbym sobie orać drugi raz, ale jak sobie oramy to jako pierwszy raz, to już tutaj pracownik nie wyłapie to jako tak jakby pola, bo to jest miedza. O to jakbyśmy orali na przykład tą łąkę, to pracownik by sam sobie to robił. Ale tak to nie ma innej opcji, żeby to po prostu nam wszystko jakoś tam fajnie funkcjonowało, wiecie? Dobra. Czyli w sumie ja mogę sobie to później sobie gdzieś tam jak będziemy live'a robić, pewnie to sobie zatrudnię tutaj pracownika. Dobra, to jest dojechane o tako. To sobie też już tak opuścimy pług. Podniesiony jest? Podniesiony, żeby tutaj zaraz lipy nie narobić, jak zaczniemy gdzieś tam krzywo jechać. Albo jakbyśmy nie podnieśli przez przypadek, to byśmy znowu musieli się męczyć, żeby to wszystko ładnie równo powychodziło.
Kurde, czekajcie, dzisiaj jest niedziela, w ogóle ten film oglądacie w środę, ja to nagrywam w niedzielę, bo tyle czasu, ale chcę się szybko tym zająć, żeby na live'ach to jeszcze tam jeszcze bardziej dowalić tę serię, żeby tam wszystko szybciej się rozwijało. Najlepiej to ja bym chciał wrzucać odcinki 2 razy dziennie, ale czas mi na to nie pozwoli, to jest znaczy, jakby nie robić live'ów, to raczej czas by mi na to pozwolił, bo to nie byłoby większego problemu, bo już kiedyś tak robiłem, że wrzucałem 2 filmy dziennie, ale to były wakacje, no to wiadomo, też wtedy człowiek miał dosyć dużo czasu. Teraz jak jest szkoła, no to tam też trzeba, może nie tyle poświęcić czasu na jakąś naukę czy coś takiego, ale trzeba poświęcić czas, żeby do tej szkoły pójść. No i tak wstajesz rano, to później sobie przychodzisz do domu i sobie na przykład pójdziesz spać, później zrobić jakiś trening. Tak naprawdę jak wraca się ze szkoły, idzie się spać, później się wstaje, ogląda się jakiegoś Netflixa, jeszcze jakieś tam duperele, wrzuca się film, renderuje, to później tak wychodzi, że dopiero ten czas jest po 21, no a teraz jest prawie 23, ja jeszcze nagrywam odcinki gdzieś tam na zapas, także już po 21 na tygodniu będę miał troszeczkę więcej czasu i powiem wam, że się cieszę z tego powodu, bo gdzieś tam ostatni tydzień nawalaliśmy tę serię, nawalaliśmy streamy i teraz będę chciał cały czas tak robić, przynajmniej cały marzec, żeby tutaj naprawdę ruch był na kanale, bo te statystyki kanałowe były słabe, bo ja sobie to wszystko gdzieś tam odpuszczałem. No w sumie teraz jest luty, no to tak do połowy lutego i tam styczeń, bo też i miałem ferie, też i były przerwy, to wiadomo, jakieś imprezy i tak dalej, i tak dalej. A teraz mam czas, żeby się zająć normalnie kanałem. I też planuję gdzieś tam nowości, ale to zobaczycie. Wczoraj w sumie, nie, przedwczoraj była nowa seria na kanale. Nie wiem, ile tutaj mam mod na te areały i będziemy musieli zobaczyć, jak to już całkowicie zaoramy. Ile nam wyszło hektarów z tego kawałeczka teraz. A ja w sumie miałem jeszcze to połączyć, czekajcie, bo ja teraz tak robię to i to i się tak trochę mylę, bo muszę sobie tamtym jeszcze pojechać i jakoś to ładnie połączyć. Zaraz jeszcze dojedziemy sobie do tej drogi i będę wam już to pokazywał. Tam za drogą nie będę jechał, dopiero jak się drzewo usunie, to sobie zrobimy tak już na jeden przejazd tą miedzę. Ogarniemy. Żeby wiecie, żeby się nie kręcić później, bo tam trzeba by było dojeżdżać. Tak jak sobie zrobię tylko dotąd, to będzie elegancko. Też drogi polnej się pozbyliśmy, bo tak naprawdę jak już mamy jeden przejazd, tylko tutaj do pola, no to tak no nie ma sensu robić. Do tego pola i tak będziemy jeździć o tamtędy, o będziemy wjeżdżać. Nie wiem właśnie, jak sobie to zrobić, czy tam jakąś drogę sobie ujeździć, czy jak to kombinować, ale jakoś to na pewno gdzieś tam sobie wymyślimy. Dobra, na razie sobie go zgaszę, moją mordeczkę, ten piękny ciągniczek. Tutaj właśnie, jeżeli chodzi o dojazd do tego pola, to będziemy sobie zjeżdżać łąką z drogi, o tako. No i elegancko. Bo tutaj też tą drogę, jak wiadomo, no nie będzie jej, nie będzie jej. I tutaj musimy sobie zrobić łączenie tylko takie, o, też tutaj wyszło mi to mniej więcej równo, ale z czego jestem zadowolony, bo jakby mi to wyszło krzywo, to by było po pierwsze więcej jakiegoś tam poprawiania, więcej zabawy. Jak wygląda sprawa z paliwem, jest jeszcze git, to możemy sobie działać dalej.
No i tutaj droga też będzie o taka dojazdówka, tutaj też tego niszczyć za bardzo nie będziemy. W sumie to drzewo jakby to było, <laughs> jakby przenieść, to nie da się przenieść drzewa w prawdziwym życiu. Ale tutaj w farmingu można było przenieść na miedzę tą drugą i chyba coś takiego sobie zrobię po prostu w programie, że sobie to drzewo przeniesiemy, żeby ono gdzieś tam sobie stało. Bo to będzie tak bardzo puste, jak tego drzewa nie będzie wcale. Czekajcie, git jest? Nie jest git. Dalej nie jest git. Trzeba tutaj dobrze dojechać do tego miejsca. Jeżeli chodzi o sprawy związane z Zetorkiem, to my mamy wszystko już tutaj zrobione, no bo tam jest ta droga jeszcze polna, jakby chcieć to pole tak wyrównać całkowicie, żeby aż dotąd zrobić, to ja musiał kupować kawałek tego pola, a nikt się nie zgodzi na takie coś. O tutaj też robić coś takiego, żeby tutaj drogę polną całkiem usunąć, to znowu nie będzie dojazdu do tego kawałka, ktoś nie będzie miał, chociaż z tej strony jest dojazd. Tak jakby tutaj tą drogę polną faktycznie wywalić trochę i tak dojechać jeszcze bardziej. <laughs> Ty, to jest dobry pomysł, tylko tutaj landy się później nie będą zgadzać. Widzicie, bo tu jest poza landem i tutaj będzie coś źle pewnie, jeżeli tutaj wywalimy sobie drogę. A tutaj jak wygląda sprawa z landami, jeżeli ja sobie na przykład wywalam? No właśnie nie wiem, czy to drogę polną to nie będą się zatrzymywać pracownicy, jak na przykład będą sobie robić, bo to też jest, wiecie, loteria tak naprawdę. Jest zezwolone na tworzenie pól teraz, czy nie? Tylko na polach mogę tworzyć pola, tak? Tak, a jeżeli teraz wyłączę, to muszę zezwolić, dobra. Okej, to mogę sobie jechać i bezpiecznie po prostu postawić sobie ten kultywator na trawie koło domu, żeby mi się pole nie stworzyło koło domu. A w dzisiejszym odcinku mordeczki to było na tyle. Widzimy się w kolejnych produkcjach u mnie na kanale, a tak dokładnie codziennie o 15. Jutro najprawdopodobniej wleci rozwojowe, w czwartek zadłużone, a w piątek gospodarstwo po dziadku. Tak jakoś mniej więcej, jeszcze top 10 będę chciał gdzieś wstawić, także wiecie, no tych serii jest tak dużo i najlepiej było wrzucać dwa filmy dziennie, to raczej nie wyjdzie przez najbliższy czas, chociaż może od maja dwa filmy dziennie będą leciały. A dzisiaj to było na tyle i na razie.